Dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj z panią Joanną Godecką i tutaj prezentujemy piękną książkę Szczęście w miłości. Ale pani Joanno, nie ma miłości bez zazdrości.
Dzień dobry. No ja wiem, że to jest e, takie powiedzenie, które tak, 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 jest uznane za, za taką prawdę życiową.
Nawet piosenka była taka.
Niemniej powiem tak, odrobina zazdrości, która wynika z tego, że patrzymy na partnera i mówimy, Boże, jak on jest cudowny, no jest tylko mój, tak, i niech będzie tylko mój. To jest w porządku, natomiast jeżeli zazdrość wynika z niskiej samooceny, to znaczy ja obawiam się, że wszyscy inni są lepsi ode mnie, więc jest to tylko kwestia czasu, kiedy mój partner to zauważy i pójdzie sobie ode mnie i jestem w związku z tym zaborcza, niechętna, nie chcę uczestniczyć w jakichś spotkaniach, tak, wolę, żebyśmy siedzieli w domu, a jak partner sam wychodzi, no to w ogóle nie ma takiej możliwości, tak, awantura, to nie jest y, absolutnie atrybut miłości. To jest tylko i wyłącznie pochodna niskiej samooceny.
No dobrze, ale jeżeli on wychodzi, bo pani cały czas mówiła, że to y, ja jestem, prawda, ja się denerwuję, jak on wychodzi, ja chcę. A jak on wychodzi? A jak, a jak, a, a jak on przejawia, to może nie, to, a jak on przejawia tę zazdrość, bo teraz jesteś te partnerskie małżeństwa, prawda?
Y, to znaczy zazdrość, y, to znaczy...
Zawodowo ona jest lepsza od niego na przykład.
Tak, to znaczy to idzie, to działa absolutnie w dwie strony, ale jakby z każdego miejsca właśnie ważna jest ta proporcja, bo jeżeli na przykład zazdrość mojego partnera ograniczałaby się tylko do tego, żeby powiedzmy, no, ja rozmawiam z innym mężczyzną, tak, no to widzę, że mój partner na przykład dyskretnie to obserwuje, uśmiecha się do mnie, w porządku. Natomiast gdyby na przykład podszedł i y, zażądał ode mnie na przykład przerwania rozmowy z obcym mężczyzną, no to poczułabym się jak w kraju talibów, tak?
No trochę by zależało od tego, jak pani by rozmawiała z tym obcym mężczyzną.
Y, No właśnie nie do końca, ponieważ y, często zdarza mi się pracować z ludźmi, y, którzy przynoszą do mnie, jakby zwierzają się ze, ze swoich partnerskich sytuacji i czasami okazuje się, że taka zazdrość jest absolutnie na wyrost, tak?
Tak.
Że tutaj jest takie już domniemanie, podejrzenie złych intencji. Jeżeli ktoś ma niską samoocenę i uważa, że każdy kontakt z jakąś atrakcyjną osobą jest zagrożeniem, no to Ta osoba jest właściwie na dobrej drodze, żeby zniszczyć naszą miłość, bo miłość wymaga zaufania. Jeżeli ktoś mnie kocha, no to powinien mnie szanować, a do takiej opcji szanowania włączamy to, że z góry zakłada moją lojalność. Ja musiałabym zrobić coś naprawdę mocno niestosownego, żeby można mi było zarzucić nielojalność, prawda?
Ale są takie kobiety zalotne, które mają taki styl bycia. Niekoniecznie muszą zdradzać, a ten biedny mężczyzna myśli, że to prawda jest już zagrożenie i że co ona, dlaczego ona tymi oczami przewraca.
Oczywiście. Cóż, no, przede wszystkim w związku obowiązuje nas pewna dojrzałość i lojalność. Jeżeli wiemy, że nasz partner czegoś bardzo nie lubi, no to powiedzmy możemy z tego zrezygnować. Tak i niekoniecznie musimy przewracać oczami i na każdym przyjęciu zadawać wielkiego szyku, tak? Możemy uznać, że partner niezbyt dobrze czuje się w takich sytuacjach. Z drugiej jednak strony, jeśli się pobieramy, łączymy się w parę, to wiadomo, że mamy również jakieś pewne swoje potrzeby, tak? Jeżeli potrzebą kobiety jest e, kokieteria, a partner tego całkowicie nie toleruje, no to może to nie jest e, dobrze dobrany związek.
Możliwe. A teraz z jej strony, jak on jest, prawda, jak paw się puszy przed kobietami. Albo żonę zostawia gdzieś na przyjęciu, a sam rozmawia, prawda, z atrakcyjnymi innymi blondynkami. To wtedy jak powinna się kobieta zachować?
To też zależy od jakości tego związku, tak? Bo jeżeli rozmowa z atrakcyjnymi blondynkami nie wynika z chęci nawiązania z nimi jakiejś y, intymnej relacji, to jest normalne, idziemy na przyjęcie po to, żeby poznawać ludzi, a nie po to, żeby siedzieć pod rękę z partnerem w kąciku i y, izolować się, tak?
Teoretycznie tak, teoretycznie, ale praktycznie no to czasami różnie bywa. Ale chciałam powiedzieć teraz jeszcze ten wątek, przenieść zazdrość na taką strefę właśnie zawodową. Teraz jesteśmy samodzielne, samorządne, niezależne, pracujemy, zarabiamy czasami więcej niż, niż mąż czy narzeczony. I, i czy wtedy ta, czy wtedy ta sytuacja, że on nie czuje tej no, swojej męskiej potęgi, może zepsuć związek?
Rada jest taka, to mężczyzna powinien zająć się w takim sytuacji, w takiej sytuacji swoją męską potęgą, bo nie jest rolą kobiety udowadniać mu, że jest cudowny i wspaniały, on cały czas będzie czuł, że nie jest, tak? To jest znowu kwestia samooceny.
Nie, naprawdę nie trzeba mu mówić, że jesteś śliczny i w ogóle dobry, a jaki mądry jesteś.
Yy, czym innym jest wspierać yy, rozsądnie, yy, a czym innym jest z kolei próba zbudowania w kimś samooceny, w kimś, kto tej samooceny nie ma i wcale jej nie będzie miał, tylko dlatego, że my mówimy, jesteś super, tak?
Tak.
Jeżeli ktoś naprawdę nie czuje swojej wartości, to yy, ta wartość nie przypłynie z zewnątrz. Z tego, że żona pięć razy dziennie będzie mówiła, kochanie, jesteś cudowny. On wyjdzie z domu i znowu nie będzie cudowny.
Ale taka jest też praktyka, powiedzmy sobie szczerze, że tymi dyrektorami, prezesami, prezydentami, no są mężczyźni, co tu dużo mówić, prawda? My się bardzo staramy, czyli oni są tą siłą i oni zwykle są silniejsi w tych naszych związkach.
No nie, absolutnie się z tym nie zgadzam. <laughs> Moja praktyka mówi zupełnie co innego.
Nie?
Bardzo często naprawdę kobiety są też nawet przesadnie bym powiedziała silne, tak? Za dużo biorą na siebie różnych obciążeń i takich typowo domowych, i zawodowych, i emocjonalnych. I naprawdę czasami mówię do jakiejś kobiety, zdejmij trochę tych, tych ciężarów, tak? Nie jesteś przecież sztangistką. No bo mój mąż, to on sobie nie radzi i tak dalej, i tak dalej. To jest jakaś tam cecha, powiedzmy, osobnicza, czy w danym związku, powiedzmy, ktoś jest silniejszy, czy nie. Czasami jest to taki bardzo dobry balans, tak, że obie strony wnoszą taką jakość.
Tak, do tego balansu to mi się tak nasunęło, że dziwnym trafem oni jeżdżą ogromnymi limuzynami, no teraz to czołgami prawie jeżdżą, prawda? A chwileczkę, a jak pani idzie do salonu, o damski samochodzik, tu jest taki dla kobiet samochodzik, malutkie to, to jak się gdzieś padnie, to od razu się, prawda, człowiek tam spłaszczy się to wszystko w harmonijkę.
Kobiety też. Ale to są standardy, to są schematy.
To są, ale to są takie na co dzień przejawy. Czy kobieta też powinna na przykład walczyć, jak ma mieć, dostać drugi samochód, żeby to był taki czołg, jak on ma?
Ale co to znaczy dostać? Jak zarabia, to może sobie kupić i nie musi się nikogo pytać o zdanie. To jest pierwsza rzecz.
E, w małżeństwie to jednak pyta się człowiek o zdanie, bo wspólnie, czy w partnerstwie, jak pani woli, to jednak wspólnie.
No ale nie pytać, tylko rozmawiać, tak? Bo jeżeli ja jestem niezależną kobietą, zarabiam i potrzebuję samochodu, to oczywiście mogę przedyskutować z moim mężem kwestię ekonomiczną, czy nas stać na ten samochód, czy on powiedzmy pali tyle, ile trzeba, czy nie za dużo, ale...
I ja, ja tak tylko powie, powiedziałam en passant, bo zawsze mi się to, jak prawda, dla niej samochodzik, to to masz tu damski taki, prawda, malutki samochodzik, a są, tak.
Ale wie Pani co, często się teraz zdarza, że jak przejeżdża jakiś ogromny samochód, to w środku krucha kobietka, a samochód wielki jest, taki naprawdę ogromny.
I jednym słowem ustalamy, że, yy, ustalamy, że nasza pozycja zawodowa i domowa musi dojść partnerstwo, czyli obie strony yy, no jakby mają się równoważyć, czyli on pracuje, ona prowadzi dom, ona pracuje, on prowadzi dom, a jak oboje pracują, to razem gotują tę kolację, tak?
Wie Pani co, bo to już są różne oczekiwania. Część kobiet chce się realizować zawodowo i w ogóle nie chce gotować na przykład. Tak, no to jeszcze jest opcja, że można zamówić jedzenie albo kogoś zatrudnić, żeby nam gotował. Ale są też kobiety, które chcą gotować, chcą prowadzić dom i wolno im, tak? No, żyjemy szczęśliwie w takich czasach, gdzie jakieś standardy i schematy przestają obowiązywać, więc jakby każdy z nas powinien dążyć do tego, żeby po prostu spełniać się w taki sposób, w jaki tego potrzebuje, tak? Jeżeli ja y, nie chcę sprzątać i gotować, to mam teraz szansę, żeby tego nie robić, tak? Nie muszę, to nie jest moja y, jakaś y, droga życiowa z góry dla mnie wyznaczona przez kogoś.
I mam trochę Stos- związki z Kanadą, mieszka tam moja córka i tak obserwowałam właśnie, jak tam na przykład nie ma takich żadnych żłobków ani żadnych przedszkoli, tak za dużo nie ma, bo się ustala, że do tej piątej, do tej pierwszej klasy, czyli w wieku pięciu lat dziecko idzie do szkoły, czyli na ogół ona, ona zostaje w domu i ma strasznie dużo pracy, bo musi kupić, ugotować, zająć się dziećmi, ogród wystrzyc, prawda, wszystko to wymyć i tego. I to jest jakby model życia i tam muszę powiedzieć, że właściwie pracują młode kobiety, a potem pracują już taki w średnim wieku, kiedy te dzieci odchowane są. Czy pani uważa, że to jest dobry model życia?
Ja uważam, że nie ma jednego dobrego modelu. Myślę, że każdy, warto, żeby każdy wiedział, jaki model życia mu odpowiada i żeby dążył do tego, bo wszystko jest dobre, jeżeli jest wyborem świadomym, tak? Tego chcę i to robię. Chcę sprzątać, pracować, wychowywać dzieci i to jest moje...
Ale właśnie wtedy to nie jest zawsze wybór, bo to jest jakby model życia, czyli ona się dostosowuje do tego modelu życia, bo pewnie może chciałaby pracować, no ale...
To ja tego nie rozumiem.
Aha, nie rozumie pani, no, no.
No tak, bo jeżeli mamy możliwości i mamy dojrzałość, no to wybierajmy, a nie dostosowujmy się. Jeżeli ktoś jest zmuszony swoją sytuacją ekonomiczną, czy jakąś życiową do tego, żeby się dostosowywać, no to trudno, ale jeżeli jest to y, pójście na łatwiznę, tak, że chciałabym pracować, ale no tak, no, no nie, no to może nie będę pracować, tak, a potem żałuję, o Boże, ja bym chciała pracować. Też tak często jest. Y, no i co to jest wtedy za...
Znaczy ja myślałam, miałam na myśli po prostu model życia taki, bo, bo tam jest model życia, no nie ma ani tak przedszkoli, ani no, na ogół do, do od tej piątej, od tych pięciu lat dziecko idzie do szkoły.
Y,
Czyli to, to jest, czasami możemy wybierać, czasami nie, czasami chcemy, czasami jednak musimy się dostosować, ale na pewno zazdrość nie jest czynnikiem sprzyjającym.
Nie, bo co innego taka czuła zazdrość, a co innego zazdrość wyborcza, zabraniająca yy, i niszcząca zaufanie.
Czyli proszę Państwa, tylko zazdrość polegająca na tym, że mamy wzajemne zaufanie do siebie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.